Cześć. Chciałem Was zaprosić dziś na kilka minut ze stresem. Tak, ja wiem. Dziś wszyscy mamy stresu prawdopodobnie potąd. Ale ja chciałem z Wami porozmawiać o naturze stresu, o tym, czym właściwie stres jest, jaką on pełni dla nas funkcję, jak się przejawia, no i wreszcie, co możemy zrobić, żeby mniej stresować się szczególnie dziś. Stres to jest relacja naszego organizmu, relacja adaptacyjna naszego organizmu do tego, jakie zmiany aktualnie dzieją się wokół nas. Ta relacja adaptacyjna, czyli to, w jaki sposób my potrafimy przystosować się do danej zmiany, to jest coś, co nie pojawiło się tylko współcześnie. Stres jako zjawisko funkcjonuje na Ziemi bodaj wraz z powstaniem życia. Wszyscy wiemy o tym, że non-stop jesteśmy narażeni na różnego rodzaju zmiany. Pewne zmiany są dla nas łatwiejsze, wręcz uznajemy jako coś zwykłego, naturalnego. Takie zmiany to na przykład zmiana dnia na noc, ciepło na zimno, głośno, cicho, pory roku. Te zmiany, z którymi bardzo łatwo sobie dajemy radę, nazywamy eustresem. Eustres to taki rodzaj stresu, kiedy nasze zasoby, którymi dysponujemy, zdecydowanie wystarczają nam do tego, żeby poradzić sobie ze stresorem, czyli właśnie tą zmianą, która reakcję stresową w nas ma wywołać. Jest to pozytywny rodzaj stresu. Dzięki temu, że doświadczamy eustresu, można powiedzieć, że w ogóle jesteśmy w stanie funkcjonować w zdrowy, żywy sposób. Jak wygląda taki eustres? Jak on na nas wpływa? No przede wszystkim eustres powoduje, że wzrasta w nas motywacja. Koncentrujemy naszą energię po to, żeby poradzić sobie z zaistniałą zmianą. Taki eustres jest też krótkotrwały. Pojawia się sytuacja, która wymaga od nas reakcji. My mniej lub bardziej świadomie zabieramy się za tą właśnie sytuację, żeby sobie z nią lepiej poradzić, po czym stresor znika, my wracamy do poziomu pewnej równowagi, zwanej homeostazą. Inny wymiar eustresu to też jest taki rodzaj poczucia, że możemy sobie z tą zmianą poradzić, że nie jest to jakieś szczególne wyzwanie dla nas, że potrafimy i pozytywnie będziemy mogli zareagować na to, co się właśnie wokół nas zadziało. Jeszcze inny wymiar eustresu to coś, co powoduje, że wielu z nas w ogóle sięga po taki rodzaj stresorów. To jest pewnego rodzaju ekscytacja, pobudzenie. Wiele osób, które funkcjonuje w swojej codzienności, kiedy nie doświadcza eustresu, świat Postrzega jako monotonny, nudny, nieatrakcyjny. Zresztą wielu z nas teraz zamkniętych w kwarantannie, w czterech ścianach, rzeczywiście nie doświadcza eustresu właśnie, ponieważ to nasze życie jest bardzo wypłaszczone, pełne rutyn, które są zupełnie przewidywalne. No i ostatnim elementem pozytywnym eustresu jest to, że poprawia on wydajność dzięki tej mobilizacji, która w nas wstępuje. No ale co, jeżeli pojawia się inny stresor? Taki stresor, który w tej chwili mamy głównie do czynienia. To jest rodzaj stresu negatywnego, który fachowo nazywamy dystresem. Przede wszystkim taki rodzaj stresu powoduje w nas niepokój i zmartwienia. Zaczynamy myśleć o tym, w jaki sposób poradzimy sobie, czy w ogóle sobie poradzimy z sytuacją, która nas spotyka. Odczuwamy ten stres jako coś nieprzyjemnego. On zdecydowanie zmniejsza naszą wydajność, może powodować powstanie wielu problemów psychicznych i wręcz fizycznych. Taki rodzaj stresu wywoływany jest przede wszystkim przez kontakt ze stresorem, który utrzymuje się w długotrwały okresie i częstokroć wyczerpuje nasze zasoby energetyczne, zasoby pozwalające na to, żebyśmy sobie z danym stresorem poradzili. Ale tak naprawdę, moi drodzy, jeżeli wiemy, że są dwa rodzaje stresów, jeden jest pozytywny i wręcz pożądany, drugi negatywny, to przyjrzyjmy się jeszcze, skąd biorą się te stresory wywołujące ów dystres, czyli ten stres negatywny. Otóż wiele badań pokazuje, że blisko 80% rzeczy, którymi się realnie stresujemy, nie istnieje. Są one wytworem wyłącznie naszej wyobraźni, naszych myśli. Współcześnie, kiedy włączamy jakikolwiek program telewizyjny, otwieramy na smartfonie, nawet nie musimy otwierać, dlatego że wiele naszych telefonów ma już automatycznie włączoną funkcję wysyłania różnych powiadomień. Dostajemy całą masę przestraszających, negatywnych komunikatów dotyczących rzeczywistości, która nas otacza, dotyczących zmian, które właśnie się pojawiają. Pojawia się cała masa różnych prognoz, które wieszczą niejednokrotnie katastroficzny rozwój sytuacji. Moi drodzy, oczywiście nie chcę Was namawiać do tego, żebyśmy bagatelizowali to, co się dzieje. Natomiast jedną z podstawowych rzeczy, która pozwoli nam uchronić się przed takim negatywnym rodzajem stresowania się, jest właśnie zrozumienie tej zasady, że podstawowym stresorem jest to, w jaki sposób my dziś obsługujemy nasz umysł, czyli jakimi wiadomościami go karmimy. Chcę Wam powiedzieć o tym, że dla naszego mózgu, który uruchamia reakcję stresową, nie ma żadnej różnicy, czy to Ta zmiana występuje fizycznie, realnie, czy my ją sobie wyłącznie wyobrażamy. Każdy z nas ma chyba takie doświadczenie, że śnił któregoś razu sen i wybudził się z tego snu przerażony, cały zlany potem i przez chwilę nie mógł znaleźć orientacji w tym, czy to rzeczywiście miało miejsce, czy to wydarzenie się rzeczywiście tylko przyśniło. Natomiast reakcja fizyczna naszego organizmu była taka, jakbyśmy faktycznie z tym wydarzeniem, które nam się przyśniło, mieli realny kontakt. Pierwsza zasada zatem jest taka, żebyśmy filtrowali, a właściwie zredukowali ilość negatywnie wpływających do naszego mózgu informacji, negatywnych informacji, które uruchamiają w nas tą całą procedurę autostresu. Ale drugi pakiet rozwiązań, które pozwalają nam na to, żeby sobie lepiej radzić ze stresem, to jest osadzenie się na czymś, co głównie pochodzi z wschodnich sposobów radzenia sobie z takimi sytuacjami, czyli na oddechu. To jest skoncentrowanie uwagi na tu i na teraz. Wielu z nas jest bardzo rozproszonych. Cały czas myślimy o rzeczach, które nas otaczają. Tymczasem śledzenie, świadome śledzenie naszego oddechu, skupienie się na wdechu, na wydechu, na wdechu i na wydechu. Bez pośpieszania się. To jest najprostsza metoda wyregulowania w sobie tego napięcia, które w nas się aktualnie buduje. Wszelkie zajęcia, które powodują, że nasza uwaga jest skupiona na tu i teraz. Czy to jest mycie naczyń, sprzątanie, wykonywanie precyzyjnych czynności, skupienie się na realizacji jakiegoś zadania, czy właśnie taki rodzaj relaksacji, który bardzo krótko Wam pokazałem, zdecydowanie poprawia naszą równowagę wewnętrzną. Gorąco zachęcam Was do tego, żebyśmy zredukowali ilość napływających negatywnych informacji i rozszerzyli umiejętność pracy nad swoją uwagą, bo to w tej chwili jest klucz do tego, żeby zdecydowanie zmniejszyć ten dystres i zachować energię, która będzie nam potrzebna do radzenia sobie z eustresem, czyli sytuacją, kiedy spotkamy się już z rzeczywistymi wyzwaniami i jak pewnie okaże się, z większością z nich będziemy potrafili sobie poradzić. Tego Wam życzę, pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.